A, dyniowe, może być.
A.
Fishing.
Wojtuś o, o mnie dba, ja o niego też.
I o to chodzi.
Mm.
Jed...
Aha. O, o.
O, ty, tyl- tylko sobie, no, tylko sobie widzisz, o tak sobie na wędce tu i wtedy łapię za żyłkę i,
Szalona, szalona. I jest.
Oh.
i wyjmuję. Pytał się, czy są? Trzeba powiedzieć, nie, Wojtek, nie. Tam ci się powyświetla.
Mm.
No jest, jest.
What?
No, tak. Wojtek będzie miał co czyścić jeszcze.
Perfect.
Piła.
Another catch.
No. O i sporawa.
Mm.
No, taka, no, już taka, taka ładna.
Una na ni.
Ucieka w krzaki.
Another catch.
No, i teraz do góry wędka i ściągasz. O.
Ah.
O. I do góry wędka.
Jest dużo.
O. A, jaka ładna. Wow.
Ah.
Mierzymy.
I znowu ten trzeba będzie do gęby zajrzeć z tym tym.
Mierzymy. Mierzy, mierzymy, najpierw mierzymy.
Checking guys.
Checking.
No, 25.
25.
25. Oh.
Like this.
That's big.
Co połknęła?
Tak, trochę głębiej jest.
Oh, look what we got. Oh, see? Tara. Uy.
Weź teraz na dół. O.
Oh, that's a lot. Ah, okay, okay.
Poland.
Okay, okay. Oh. Buhi pa sila. Still alive.